Hejo, tu Dominika. No to kto powinien zapłacić za spotkanie? I od razu powiem tutaj, że mowa będzie o spotkaniu, w którym uczestniczy kobieta i mężczyzna, dziewczyna i chłopak i nie są oni w związku. I myślę, że pod ten opis można podpiąć bardzo, bardzo dużo sytuacji, w których znajdzie się, znalazł się w zasadzie każdy z nas. I myślę, że jakbym teraz Was spytała, kto powinien zapłacić za takie spotkanie, to każdy z Was miałby jakąś konkretną odpowiedź. Raczej nie byłoby osoby, która odpowiedziałaby nie wiem. Ja mówię tutaj głównie o takich wyjściach do kawiarni, do kina, na kręgle, tego typu sprawy. I o ile myślę, że większość z nas jest w stanie w takiej sytuacji pójść na pewien kompromis, o tyle nie wszyscy. I właśnie tak jak w wielu moich filmach, również w tym chciałabym w pewien sposób otworzyć Wam głowę na inne podejście do pewnych spraw. Być może takie, które nie jest Wam zbyt bliskie. I bardzo również chciałabym pobudzić Was do refleksji, a co za tym idzie, dyskusji w komentarzach pod tym filmem. Także już teraz do niej serdecznie zachęcam. Na moim Instagramie zadałam obserwatorom właśnie to pytanie. Kto powinien zapłacić w takiej sytuacji i dlaczego? I <laughs> oczywiście nie było tam aż tylu odpowiedzi, że mogłabym teraz stworzyć jakieś rzetelne statystyki naukowe, ale zdecydowanie mogę przyznać, że znaczna większość ankietowanych stwierdziła, że rachunek powinien być do podziału, że każdy powinien zapłacić za siebie, ewentualnie, że poszczególne osoby powinny płacić naprzemiennie. Czyli wiecie, za jedno spotkanie jedna osoba, za drugie druga. I od razu powiem, że zdecydowanie podzielam zdanie tych osób. Moim zdaniem jest to rozwiązanie po prostu najbardziej sprawiedliwe. I mimo że nie zawsze jestem w stanie zrozumieć inne podejście do tego tematu, to staram się to zrobić i również Wam przedstawię właśnie takie różne punkty widzenia. Większość moich widzów stanowią mężczyźni. A w związku z tym, że przeważnie to na Was spoczywa odpowiedzialność płacenia, to no właśnie. Zacznijmy od tego, że to na Was spoczywa odpowiedzialność płacenia. Oczywiście powiedziałam to specjalnie i oczywiście się z tym nie zgadzam. Mimo że żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, kobiety również pracują, studiują i rozwijają się i mogą zarabiać tyle samo albo nawet więcej niż mężczyźni, to wciąż chłopaki niestety możliwe, że znajdziecie się czasami w sytuacji, w której dziewczyna, kobieta będzie oczekiwała od Was, że zapłacicie za, za Was oboje. I wiadomo, że każdy z nas może się znaleźć w trudnej sytuacji finansowej, w trudnej sytuacji ogólnie w życiu, ale wydaje mi się, że jest wyjątkowo nie w porządku zachowaniem, w którym jedna osoba oczekuje, że druga w jakiś sposób no jednak pokryje koszty przyjemności tej drugiej osoby.
No bo w sumie z jakiej racji? Taka jest moja odpowiedź na takie zachowanie i w sumie tutaj nie chcę za bardzo wchodzić w szczegóły, bo na tym myślę, że można zakończyć po prostu dy- tę dyskusję. Chociaż oczywiście, jeśli ktokolwiek z Was się nie zgadza, to bardzo serdecznie zapraszam do dyskusji. Jednak mimo wszystko w komentarzach poniżej. Niedawno w jednym podcaście usłyszałam, jak jeden chłopak żalił się, można powiedzieć, z pewnej sytuacji. Otóż y, pracuje z pewną dziewczyną i kiedyś po pracy wyskoczyli na drinki. Ona zaproponowała to spotkanie. Wypili właśnie po kilka drinków, z czego ona zdecydowanie najdroższe. Po czym ona oczekiwała, że on za nią zapłaci. I serio, w takiej sytuacji po prostu mózg mi się lasuje, no bo po prostu nie jestem w stanie tego ogarnąć moim malutkim mózgiem. W kwestiach płacenia bardzo często pojawia się właśnie ten temat, kto kogo zaprosił na dane spotkanie, bo czasami rzeczywiście jesteśmy w stanie to jasno określić. I myślę, że sposób myślenia, w którym to zapraszający płaci za spotkanie, nie jest szkodliwy. Chociaż nie ukrywajmy, że bywają takie relacje, w których na kilka kolejnych spotkań zaprasza jedna strona, mimo że druga bardzo lubi tę osobę i chętnie spędza z nią czas, no tylko jakoś tak wychodzi, że nie wychodzi z inicjatywą, być może. No to w takiej sytuacji uważam, że ta zapraszana osoba jednak powinna raz na jakiś czas zaproponować, że to ona zapłaci. Moim zdaniem dość poważnym problemem społecznym jest nastawienie mężczyzn do tej kwestii płacenia. Dla niektórych z nich ten temat będzie bardzo trywialny, być może zaproponują, że zapłacą za obie strony, a może to dziewczyna zaproponuje, żeby się podzielili rachunkiem i on w zasadzie bez problemu pójdzie na, na taki układ. Ale są też tacy mężczyźni, którzy będą uważali, że muszą zapłacić, że właśnie na nich spoczywa ta odpowiedzialność. I chłopaki, mam nadzieję, że jednak w znacznej większości przypadków spotkacie się z dziewczyną, z kobietą, która takich oczekiwań nie będzie miała w stosunku do was. Która może nawet, może nawet, nie no, myślę, że tak powinno być po prostu. Zaproponuje, że to ona zapłaci, albo że podzielicie się rachunkiem, albo każdy płaci za siebie. A jeśli nie ma w niej takiej, no nie wiem, wyrozumiałości, może użyję tutaj brutalnych słów, ale moim zdaniem nie jest to do końca osoba warta waszej uwagi, bo bardzo często wy możecie być naprawdę w dużo gorszej sytuacji finansowej niż ona. W ogóle ogląda mnie mnóstwo młodych ludzi. Możecie być na przykład jeszcze studentami albo nawet chodzić do szkoły. Jest duża szansa, że nawet nie macie własnych pieniędzy. I w takiej sytuacji, jeśli dziewczyna wymaga od was, że to wy za nią zapłacicie, jeśli tego oczekuje, jeśli idzie na spotkanie z takimi myślami, Mm, nie jest to fajne. Ja wiem, że w wielu z Was może się pojawić taka niepewność, no ale jak ja mogę pozwolić dziewczynie za mnie zapłacić? Jak to będzie wyglądało? No przecież jestem facetem. No to są właśnie takie zakorzenione w naszych głowach stereotypy, które po prostu utwierdzały się przez lata, przez pokolenia. Mam nadzieję, że tym całym filmem uświadomię Wam, że w takiej relacji nie ma jakichś obowiązków, jeśli chodzi o płacenie. Powiem też tutaj o zachowaniu chłopaków, które mi się nie do końca podoba. Bywały takie sytuacje w moim życiu, w których wyraźnie widziałam, albo było mi to wprost powiedziane, że jeśli zapłacę za siebie albo za oboje, no to będzie urażona duma tego mężczyzny. Mężczyzny. I jednak zawsze w takiej sytuacji po prostu machałam na to ręką, odpuszczałam i stwierdziłam, dobra, no to płać, nie będę urażała twojej dumy. Ale wiecie co? Nigdy nie było tak, żeby ktoś się zastanowił nad moją dumą. Bo wiecie, ja też mam dumę i też mam ego. I nie pozwalam raczej, żeby moje ego było tak na wierzchu, ale jednak nie czuję się dobrze z tym, że na przykład ktoś zawsze chce za mnie zapłacić. Mimo że wiem, że jesteśmy na podobnym etapie życia, jesteśmy w zasadzie w tym samym wieku i może nas różnić właśnie na przykład tylko płeć. A z kolei bardzo podobają się w sytuacje, w których ten chłopak nie ma żadnych problemów z tym, żebym ja zapłaciła. Przynajmniej no, nie daje mi do zrozumienia, że ma z tym jakiś problem. I czuję się wtedy dobrze, to przyznam. Bo no, nie czuję się jako taki darmozjad pasożyt. Zresztą, no, no właśnie, no, ja nie wymagam, bo dlaczego miałabym wymagać, że, że ktoś moje jakieś tam zachcianki będzie spełniał w stu procentach. No bo, bo wiecie, to też tak jest, że na przykład jak się idzie do restauracji i od razu myślisz sobie, że ktoś za ciebie zapłaci, no to tak raczej nie wybierzesz najdroższej potrawy. No przynajmniej ja tak mam i wiem, że tak bardzo dużo ludzi ma. Z kolei jeśli wiesz, że sam będziesz płacił, no to wybierzesz sobie to, na co będziesz miał ochotę. Tak myślę. Wiecie, to jest troszeczkę temat, który może nie powinien być tematem, do którego powinniśmy przejść na porządku dziennym, który zdecydowanie nie powinien mieć wpływu na to, jak będziemy patrzyli z perspektywy czasu na jakieś spotkanie, to na pewno. Ale jednak uważam, że jest to temat godny analizowania, godny poruszania, bo wielu ludzi ma właśnie w tej kwestii pewne problemy, które w ogóle nie, nie muszą tam być. A jeszcze tutaj wspomnę o sytuacji, w której Jedna osoba zaprasza drugą na jakieś spotkanie w jakieś wykwintne, ekskluzywne miejsce i właśnie oczekuje, że ta druga osoba zapłaci. To jest po prostu szczyt wszystkiego. No właśnie trochę podobną sytuację opisałam odnośnie tego podcastu, którego słuchałam.
Jeszcze tylko krótko dodam, że to nie jest tak, że ja kompletnie nie doceniam, kiedy ktoś chce za mnie zapłacić, bo przeważnie jest to bardzo miłe. Chodzi tylko o to, żeby nie narzucać tego na siłę, żeby nie było to nagminne, no i żeby było racjonalne. Także tak, gwoli ścisłości.
Także cóż, mam nadzieję, że podzielicie się swoimi opiniami na ten temat w komentarzach pod filmem. Wiem, że są tutaj pewne takie małe kwestie, których nie dodałam, ale też no nie chcę, żeby to był nie wiadomo jak długi film, bo myślę, że jakby znaczna część tego filmu będzie po prostu zobrazowana w komentarzach. Serdecznie dziękuję osobom, które wspierają ten kanał finansowo i nie tylko. Teraz na ekranie pojawi się lista tych osób. Już niemal całkowicie wypełniliśmy pierwszy cel zbierania funduszy, którym był ten aparat, na którym obecnie nagrywam, także tym bardziej bardzo, bardzo Wam dziękuję. Jeśli ktoś z pozostałych widzów byłby zainteresowany takim wspieraniem tego kanału, to koniecznie zerknijcie do opisu pod filmem, tam znajdziecie wszystkie potrzebne linki i możliwości wspierania. Dajcie znać, jakie tematy, jakieś społeczne, psychologiczne albo każde inne chcielibyście, żebym poruszyła w kolejnych filmach i ja z chęcią się im przyjrzę, bo, bo lubię takie właśnie tematy skłaniające do jakiejś refleksji, dyskusji, także piszcie. Jeszcze w opisie albo w komentarzu pod tym filmem wkleję Wam formularz Google'a, w którym możecie wpisywać Wasze prośby o porady do mnie. I najprawdopodobniej w najbliższym filmie będę udzielała tych porad, także serdecznie zapraszam. No dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już bardzo niedługo.